Cześć, dzień dobry moi kochani, witam was w kolejnym vlogu i tak vlogu. Tak, przed chwilą gadałam do niewłączonego nagrywania. Widzieliście przebitkę z poranka. Już mamy prawie drugą. Ja się dopiero zaczynam vloga. Ale wiecie co, trochę poukładałam, mamy niedzielę. Ja troszkę poukładałam i wiecie co dzisiaj? Pierwszy dzień w tym roku powiesiłam pranie na balkonie. Jestem już, stwierdzam, że jestem starą babą. Pocieszy mnie to, że mogę sobie powiesić pranie na balkonie. Tak. I to mnie bardzo cieszy. Patrzcie się, jakie od Jarusia dostałam tulipanki. Ja właśnie włosy umyłam. Znaczy wykąpałam się, zrobiłam sobie farbę. Teraz Jarek mi zajął łazienkę. Będę prostować włosy. Chcę iść z Igorem na spacer. Nie jest za... Nie ma słonka, ale nie jest tak bardzo zimno. Więc może weźmiemy młodego i pójdziemy na chwilkę. Ubiorę go ciepło, w sensie kurtkę zimową, bo zawiewa, i czapkę. I myślę, że możemy na chwilkę się przejść. Obiad dzisiaj mamy, bo zupa z wczoraj i placki ziemniaczane Jarek dzisiaj chce, bo mu obiecałam. Ale mięso jest wczoraj. Także możemy iść. Tylko chcemy, żeby Igor wstał. Zjemy i pójdziemy. Znaczy Igor zje zupę i pójdziemy. Tak, także zapraszam Was na dzień z nami. Ja jeszcze mam mały plan, ale to nie będę Wam mówić, bo nie wiem, czy mi wyjdzie. Coś zrobić jeszcze. Wykorzystam fakt, że będę trochę podmalowana i będę miała włosy wyprostowane. Także ja się robię kobietą. Fifka! No chodź! Tak. Potwierdzam jeszcze raz, Fifka jest z nami. Tak, Guga? Fifunia! Mamy już dzień następny. Myślałam, że brudna jestem. <laughs> Ja już wczoraj nic nie nagrywaliśmy z Jarkiem, bośmy siedzieli. Nic żeśmy nie robili tak naprawdę. Iguś śpi. Ja robię zupę i jeszcze ratuję dom przed spaleniem. A Korki powyłączałam. Igora w pokoju co jakiś czas mi strasznie śmierdziało. Wiecie co? Takimi palonymi kablami. I ja się właśnie tak zastanawiam, co Jarek do mnie mówi, a bo to z grzejników jak wodę spuszczają. Dzisiaj Igor śpi, ja jestem w kuchni i znów to czuję. I to tak mocno, że jak weszłam do Igora pokoju, aż mi drażniło. Powyłączałam, drażniło w nozdrza. Powyłączałam wszystkie korki, poleciałam do pani na góry. Na górze i aż nie mogę mówić. Czy u niej wszystko w porządku? U niej wszystko w porządku. A ja chodzę i niucham. Mówię, nic nie jest podłączone. Nic. A tu patrzcie się. Śledztwo zrobione. Widzicie to? Taki mam piękny kontakt. Widzicie to? Jakie zjarane. Także ja już właśnie izolację użyłam. Bo tu się wietrzy. Uratowałam świat. Przynajmniej mój świat taki mały. Także jestem z siebie dumna. Zaraz mogę korki włączyć, zupę będę kończyć. Bo świat uratowany, mogę robić zupę. Co do Fifusi, to proszę. Cicia ma się dobrze. Masz się dobrze? Fifunia, jak widzicie, leży. No. Odkurzałam, bo Igor mi się dostał do szafki i wyciągnął całe jedzenie dla rybek. No, ja właśnie chcę poukładać. Chociaż nie wiem, czy tu jest sens, bo za chwilę menda wstaje. Proszę, masz się dobrze? Ciciuchna. Ciciuchna. Także Fifka żyje, my też żyjemy. Ja oczywiście sprzątam przy okazji. Tak jak mówię. Powtórzę to jeszcze raz. Dzisiejszego dnia. Świat uratowany. Mogę kończyć zupę. Mój panicz właśnie wstał. Ja jestem czerwona, bo przesuwałam właśnie całą tą, Boże kochany, ten słupek z lodówką. Bo się okazało, że najprawdopodobniej Igorek nie wolno tego dotykać. Ten kabel jest połączony, znaczy to gniazdko, co naprawiałam, jest połączone z kuchnią. I tu jest zwarcie i mi, jakby to powiedzieć, przestały działać wszystkie, ale to dokładnie wszystkie gniazdka w kuchni. Tak. Także część świata uratowana, drugą część świata jadą rodzice, będą mnie ratować, tatuś.
Gdyż tak jak widzicie, wszędzie prąd działa. I na przedpokoju, i w dużym pokoju, i w sypialni. Wszystko jest działa cacy, w kuchni nic. Jakbym przebolała jeszcze, wiecie, gdzie indziej, tak no w kuchni musi być, tam mam prąd na lodówkę, na światła, na mikrofalę, na kuchenkę, na ciepłą wodę w rurach, w tym zlewie. Więc wiecie, ja muszę mieć ciepłą wodę, także ja tutaj działałam troszkę. Teraz trochę ten kabel podniosę, żeby panicz. No co, jeszcze masz troszkę. Jeszcze jest. Panicz był bezpieczny. No i tyle. To powieszę gdzieś wyżej. Jakbyście chcieli wiedzieć, jak tam Igor. No podnieś to, co zrzuciłeś. Jak tam Igor i Fifka. Fifka jest tu, Igor jest tu. Proszę.
Rządów policja przeprowadziła wiele kontrowersyjnych interwencji,
Jakbyście chcieli wiedzieć,
górników czy bijąc uczestnika marszu
jak się im razem żyje. Czemu ty karmisz kota, jak ty masz jeść?
Nie.
No.
Nie.
Także Fifka się ma bardzo dobrze. I nie! Fifka już jadła. Teraz ty. Nie dawaj kotu.
Obraża policjantkę czy policjanta.
Nie dawaj kotu.
Obraża majestat Rzeczpospolitej. Dziś
Ty zjedz. Igorek, no do buzi.
jest zupełnie inna.
No.
Opozycja próbuje z tego dosyć niefortunnego przecież zdarzenia uczynić pałkę polityczną.
Ostatni dla kota, tak? Dziękuję.
Brutalnego reżimu, który bije kobiety na ulicach.
Widzicie, moje dziecko ostatnim kawałeczkiem dzieli się z kotem.
Do agresywnych zachowań wobec policjantów nawoływali także.
Także Fifka się ma bardzo dobrze. Igorek też teraz już o nią dba.
Którzy strzegli porządku.
Ostatni kawałek dałeś kotu? Kotu dałeś? Dziuba! <laughs> Także jest okej. Dobra, już się odezwę do was jutro, bo ja nie wyglądam. Jest 8, Jarek kończy pracę. Rodzice wyszli dopiero godzinę temu, <clears throat> ale wszystko jest zrobione. Cześć, dzień dobry, nagrywam tak naprawdę końcówkę. Nie nagrywaliśmy nic wczoraj, jak byliśmy z Jarkiem, bośmy zapomnieli. A mieliśmy tam trochę 4 kubiki drewna do przeniesienia, wiecie, a potem szybka jazda, Igor zmęczony, bo nie spał. Teraz, jak widzicie, zaraz idzie spać i przyszedł mi trochę podokuczać, bo się położyłam, bo tam Jarkowi pisałam o rybkach. I męducha przyszła do mamy. I ja przyszłam tak na zakończenie, bo chcę go... <gasps> Przepraszam. Dzisiaj wieczorem postaram się złożyć na dalej jutro tego vloga, bo w poniedziałek otwierają żłobki i Igor idzie do żłobka i współczuje panią ze żłobka, gdyż ostatnio jak go nie było przez 2 tygodnie czy 3, no to chyba 2, to strasznie gryzł. Więc teraz pewnie znów będzie niegrzeczny, a ja muszę sprawdzić, poczekajcie, bo on nawet idzie, dobrze.
Jest trochę unudzony, powiem wam szczerze, bo tak, ja już nie wiem, co wymyślać. Wczoraj dostaliśmy od tam siostry mamy Jarka puzzle, to tylko takie wielkie składaliśmy. Resztę powywalał. Wywalił mi ostatnio jedzenie całe dla rybek. W całym salonie było wywalone. Potem obrane orzechy włoskie przez cały przedpokój poleciały. Wiecie, ja wtedy albo jestem w łazience, w sensie ubikacji, albo jestem na przykład w kuchni, coś robię, to go tak nie widzę. I on szaleje, otwiera wszystko, co jest możliwe. Dzisiaj poleciały dwa kwiatki, ale to byłam z nim w pokoju. Bawił się grzecznie. Wiecie co, ja nie zauważyłam, bo chyba obróciłam się, bo zaścielałam koc. No i Igor wywalił mi dwa kwiatki. Masakra. Obi oczywiście zamknięte, nie mam jak jechać coś kupić. Postaram się gdzieś, może w Biedronce podobno są ziemię kupić, ale keramzytu nie będzie, ale chyba mogę zamówić w Obi z odbiorem, bo jutro tak zrobimy. I powiem wam szczerze, że już mam powoli też dość, cieszę się. Pisała do mnie dzisiaj w ogóle koleżanka z pracy, że główna kadrowa powiedziała, że dalej są obostrzenia. Przed 10. I ja się wystraszyłam, że będę jeszcze musiała za tydzień też siedzieć z Igorem. Ale nie, żłobki otwarte, wracam do pracy, bardzo się cieszę. Bo to jednak ten COVID, a potem właśnie tu siedzenie z Igorem mnie trochę wymęczyło, także z chęcią wrócę do pracy, do ludzi i będę miała do kogoś otworzyć usta, a nie kupa, siku, za przeproszeniem oczywiście i w ogóle. No. A takie wiecie co? Tak na zakończenie taką pogadankę wam chciałam zrobić, tak leżąc, mam nadzieję, że też leżycie, oglądacie. Taką małą pogadankę, w sensie ja tak ostatnio myślałam, w sensie dzisiaj w nocy, bo nie mogłam dzisiaj spać, do 2:30 nie mogłam usnąć. Przysnęło mi się, to 15 po trzeciej moje dziecko, czy tam 20 po trzeciej, moje dziecko zaczęło płakać. Zęby znów idą. I wiecie, i się bawiliśmy trochę. Potem znów o 6. I to takie moje spanie dzisiaj wyglądało, ale już jutro postaram się budzik nastawić na wcześniejszą porę, bo trzeba się przyzwyczaić do wstawania. Bo od poniedziałku będziemy wstać, a w poniedziałek jeszcze mam wolne, bo ja przez ostatnie 2 miesiące więcej robiłam godzin. Wiecie, i przez to w tym miesiącu mam mniej godzin i mam chyba DDW z tego co widzę, taki dzień wolny, bo wolny. No to wiecie, do żłobka go zaprowadzę i ten. A potem mam ranki, popołudniówki, będę musiała się już z Jarkiem łączyć. No ale dobra, nie o tym. Wiecie co, i tak o 2:30 tak leżałam, myślałam i myślałam o tym, że Jakich mam przyjaciół? Ja mam swoje takie, można powiedzieć, trzy. Trzy dziewczyny, na które zawsze mogę liczyć. Wszystkie to są Anie. Wiem, że mogę, właśnie jedna to jest chrzestna Ani, Gosia dzisiaj przyjeżdża. Druga to jest moja Ania, która z tymi takimi kręconymi pięknymi włosami. Właśnie wczoraj u niej byłam. Miała urodziny, wiecie, i ona zamiast zamiast się cieszyć, to mi płakała. No bo rano nie mogłam być u niej, bo byliśmy w targowisku, no to dostała tam pocztą kwiatową kwiaty, a dopiero potem myśmy jej zrobili wstyd. I śpiewałam na całą klatkę 100 lat. No ale i ona zamiast, wiecie, cieszyć się, to mi płakała, także Ania, wiem, że to oglądasz, masz następnym razem się cieszyć, a nie płakać. No tak, prawie, prawda? No. I mam, a reszta takie, na przykład mam znajomych, którzy, wiecie, odzywają się tylko jak coś chcą. To jest najlepsze. Jak coś potrzebuje druga osoba, to nagle ma się jak odezwać. Właśnie jedna koleżanka się odezwała, że coś tam w promocji jest po 99 groszy, wiecie, i w ogóle się do mnie nie odzywa, wiecie, bo jak nie potrzebuję, to się nie odzywa. Ja pamiętam w ciąży, to już byłam tak pod koniec, ja nie mogłam chodzić wtedy już zaraz przed szpitalem i kupiłam jej te, wcześniej, chyba z 2 czy 3 tygodnie wcześniej kupiłam jakieś tam rzeczy z Ikei, szklanki. I wiesz, ona, wiecie, ona wiedziała, że nie mogę chodzić, ale wiecie, to bym zeszła na dół na przystanek, mówię, że nie mogę schodzić. To chociaż do alejek, w połowie drogi się spotkamy. Aśka, jestem w ciąży, nie mogę chodzić po schodach. No to zejdź mi chociaż z niej na dół. Nie mogę schodzić, Aśka, po schodach, nie mogę chodzić. No, ale wtedy nie mogłam chodzić nawet po schodach. No. Najgorsze to właśnie były schody. Wychodziła pół godziny. No ale dobra. I wiecie, obraziła się i nie przyszła wszystko po to. Teraz się właśnie odzywa, że jest takiej promocji, gdzie ona to dostanie. Ja mówię, no takie po 99 groszy, to tam wiadomo, parę sztuk, paręnaście, no to wejdzie klient, zobaczy, że nie wiem, odświeżacze macie za 99 groszy, to co, weźmiecie jeden? Się bierze ile jest. No, <laughs> więc wiecie, to tak naprawdę szybko zlatuje. Nawet jak my jeszcze o tym nie wiemy, klienci o tym już wiedzą, my jeszcze ceny nie daliśmy, a to już z półki znika. Często, gęsto tak jest. No i wiecie, i mówię, że sklepy wyprzedażowe tak często mają, tak jak na przykład mój jest sklep wyprzedażowy, więc mamy często fajne promocje na różne produkty. A tu będziesz mi kupować? Wiecie, tu nie potrzebuję, nie potrzebuję, ale żeby coś załatwić, to się odzywa. Mam takich parę osób i powiem wam szczerze, ja się nie odzywam, dopóki nie wybuchnę. Udaję, że tego nie wiem, udaję, że wiecie, że mi to, wiesz, zbywa, ale na pewno jej nie dam znać, że jej coś kupię, tak? Bo ona chce, nagle się odezwała, że chce, albo wiecie, inni coś potrzebują, to są, wiecie, a jak nie potrzebują, nie daj Boże, trzeba dać pieniądze, ci oddać, to nie ma. Na przykład tej osoby już nie ma w Krakowie. Mimo wszystko, że ja wiem, że jest. Mimo wszystko, że często widujemy się, jesteśmy obok siebie, bo jak jestem, nie wiadomo, nie powiem gdzie.
No, także wiecie, to jest najlepsze. Jak było potrzeba, to Beatka była zajebista. A Beatce teraz coś trzeba, Beatce na przykład trzeba oddać pieniądze, Beatki teraz nie ma. Powiem wam, takich ludzi ja nie szanuję. Naprawdę nie szanuję i na pewno jednej z osób, jak się w końcu zobaczę z tą osobą, bo wiadomo, ja nawet do koleżanek nie chodzę czy coś przez pandemię, będę się widzieć nawet mimochodem na żywo, to ja powiem wprost, co o tym myślę. Na szczęście ta osoba nie ogląda moich vlogów, nie wie, że jestem na YouTubie, więc mogę o tym mówić. No. Więc wiecie, tak to jest. Najlepiej to na odległość. Także pamiętajcie, ile macie swoich prawdziwych znajomych, prawdziwych przyjaciół. I ja powiem wam szczerze, nie mogę się doczekać, kiedy z jedną z tych osób się spotkam. Mimochodem nawet gdzieś tutaj. Naprawdę. Ja czasami jestem upierdliwa i lubię się tak troszeczkę, wiecie. I mam nadzieję, że się spotkam z tą osobą, także... Bo już mi nie chodzi o te pieniądze, wiecie co? Bo ja mam w dupie te pieniądze, za przeproszeniem, zarabiam, stać mnie, ale wiecie co, chodzi o honor. Ja mam honor i nie lubię, jak ktoś nie ma honoru. I coś wam teraz pokażę. Zmienię całkowicie temat, bo ja słyszę, co Jak tam chusteczki? Fajnie? A wytrzyj buzię. Nie głowę, buzię. <laughs> Menda. Mówiłam wam coś na temat tych? Znalazł gdzieś tutaj, musiał mieć odłożone. Wyciągnęłam mu jedną, co zrobił? Drugą włożył. Po co ci ta pypa? Wytrzyj buzię. Bo idzie ci ślina. Buzię, nie głowę, halo. Zabrałam mu chusteczkę, wiecie? Zła? Niedobra mama? Zabrała? Nie płakusiaj. Ale masz inne chusteczki. A i Pypusi zabrała.
Nie.
No masz.
Nie.
Masz. No jak nie?
Nie.
Aha, ty wiem, czego szukasz. A wiecie, on mówi nie. Zauważyłam. A za tobą? Kończę, bo ja już naprawdę długo gadam. I myślę, że coś poskładam z tego wszystkiego. Będzie taki zlepek zlepków. Wczoraj znów ratowałam świat i na dole wymieniałam korki, bo mi nam wywaliło w mieszkaniu. I takie, wiecie, stare, stare korki na dole wymieniałam. Będziesz piłkarzem. Więc mamy piłkarz.
Nie.
No, piłkarz.
Mój syn będzie kiedyś dzielnie grał w Wiśle Kraków. Także ja i mój piłkarz żegnamy się z wami. Życzymy miłego dnia, weekendu. Mój ostatni wolny, niestety Jarek, wiecie, co drugi dzień pracuje, także nic dla mnie dobrego, bo jestem całe dnie sama. A pogoda jest jaka jest, więc nie wychodzimy. Tak? Tak. Jutro Jarek jest, ale już mamy plany, tak jak wczoraj, wiecie co, wstaliśmy, zjedliśmy, wyszliśmy, wróciliśmy o 20. Jutro wstajemy i mamy tylko sklep do zahaczenia. Ja muszę go w końcu rozliczyć, musimy wydrukować pint jego i zrobić. Ja też muszę jedną rzecz zrobić. No i ze skarbówką właśnie i YouTube'em. Więc muszę tam doliczyć przychody z YouTube'a. Także wiecie. Trzymajcie się, do zobaczenia, buziaki. I pa.